Cześć wszystkim! Tutaj Ala z Lubię Tworzyć. Jeśli tylko śledzicie któryś z naszych kanałów społecznościowych, to pewnie wiecie, że dokładnie wczoraj minęły trzy lata od naszego pierwszego wpisu na blogu. Trzy lata, w trakcie których staraliśmy się wzbudzać w Was kreatywność oraz przekonanie, że wykonanie pięknych projektów wcale nie musi być najtrudniejsze. By jednak dodatkowo podziękować Wam za Wasze dotychczasowe wsparcie, postanowiliśmy rozdać wśród Was kody do pewnej bardzo kreatywnej gry. Chodzi o mobilne Let's Create Pottery, gdzie dzięki relaksującej i przyjemnej rozgrywce mamy szansę zostać współczesnym mistrzem garncarstwa. Gra stawia przed nami zadania stworzenia z góry narzuconego projektu, ale jeśli tylko macie ochotę, możecie dać upust swojej twórczości i wykreować coś kompletnie nieszablonowego. Dzięki uprzejmości zespołu Infinite Dreams mamy do rozdania piętnaście kodów tej gry do wykorzystania w serwisie iTunes. Co więc trzeba zrobić, by stanąć przed szansą zdobycia własnej kopii? Tu znowu stawiamy na Waszą kreatywność. Wystarczy bowiem dokończyć zdanie. Lubię tworzyć jest jak... Co znajdzie się po wielokropku? Zależy już tylko od Was. Ale pamiętajcie, nagrodzimy tylko piętnaście najbardziej pomysłowych wpisów umieszczonych pod tym filmikiem. Na Wasze odpowiedzi czekamy do najbliższej soboty do godziny dwunastej. Powodzenia!